Jaki ekspres do kawy marki Jura do użytku domowego kupić w dwa tysiące dwudziestym piątym roku? Wybór jest spory, dlatego podjęcie decyzji na pewno nie należy do prostych. W tym filmie postaram się więc odrobinę to zadanie ułatwić. Przed sobą mam cztery tegoroczne nowości i za moment pokrótce omówię najważniejsze cechy każdego z tych ekspresów. Później przejdziemy do pozostałych modeli z aktualnej oferty ekspresów domowych marki Jura. Jedną z nowości w dwa tysiące dwudziestym piątym roku jest model Jura C dziewięć. W jednym zdaniu to kompaktowa forma i duże możliwości. Mimo małych gabarytów posiada dużą jednostkę zaparzającą o pojemności maksymalnej szesnaście gramów. Najważniejsza funkcja w tym modelu to dwa procesy parzenia: Hot Brew oraz Light Brew. Specjały Light Brew są zaparzane w temperaturze około sześćdziesięciu stopni Celsjusza i przygotowane z mniejszej ilości kawy niż klasyczny Hot Brew. Sterowanie odbywa się za pomocą czterech przycisków, a ekran ma przekątną dwa i osiem dziesiątych cala. Model C dziewięć przyrządza siedem rodzajów kawy, a kawy mleczne przygotuje za naciśnięciem jednego przycisku. Model E osiem E D to bez wątpienia najlepiej sprzedający się model Jura w czwartym kwartale dwa tysiące dwudziestego piątego roku i gwarantowany bestseller w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Do najważniejszych zalet tego modelu możemy zaliczyć dwie funkcje, które po raz pierwszy pojawiły się w serii E, czyli kawy Light Brew oraz Sweet Foam. Tak jak już wspomniałam wcześniej, specjały Light Brew są zaparzane w temperaturze około sześćdziesięciu stopni Celsjusza i przygotowywane z mniejszej ilości kawy niż klasyczny Hot Brew. Natomiast Sweet Foam nadaje smak mlecznej piance podczas przygotowywania kawy za pomocą przystawki do syropu. Sterowanie odbywa się za pomocą sześciu przycisków, a ekran ma przekątną trzy i pół cala. Model E osiem E D przyrządza dziesięć rodzajów kawy, a w rozszerzeniu między innymi o Light Brew i Sweet Foam łącznie dwadzieścia siedem specjałów. Kawy mleczne przygotowuje oczywiście za naciśnięciem jednego przycisku. J dziesięć E A oprócz klasycznych specjałów na ciepło przygotuje również kawę na zimno, czyli cold brew. Jest to kawa zaparzona w sposób pulsacyjny, pod wysokim ciśnieniem i z wykorzystaniem zimnej wody, dzięki czemu kawa jest orzeźwiająca i łagodna w smaku. Dodatkowo mamy również funkcję Sweet Foam dla kaw mlecznych, czyli możliwość aromatyzowania pianki mlecznej słodkim syropem. W sumie J dziesięć przygotuje czterdzieści dwa specjały kawowe. Jedną z najbardziej charakterystycznych cech tego modelu jest funkcja Coffee Eye, czyli czujnik położenia filiżanki, który podpowiada, w którym miejscu powinniśmy ją ustawić w zależności od wybranego napoju. Dodatkowo dzięki młynkowi P A C dwa plus oraz funkcji kontroli aromatu, ekspres może sugerować zmianę grubości mielenia ziaren w zależności od wybranego specjału. Dodatkowo grubość mielenia możemy zmieniać nawet wtedy, kiedy młynek nie pracuje.
Sterowanie odbywa się za pomocą ekranu dotykowego o przekątnej cztery i trzy dziesiąte cala. Co więcej, Jura J dziesięć daje użytkownikowi możliwość swobodnego zapisywania, powielania i personalizacji napojów. Najbardziej wyczekiwany Z dziesięć E B, czyli ekspres, który potrafi praktycznie wszystko, czego możemy od niego wymagać. Do wyboru cztery wymiary przyjemności, czyli aż cztery sposoby na zaparzenie kawy. Klasyczne hot brew, łagodne specjały light brew, przed momentem wspomniane kawy na zimno cold brew oraz dedykowane kawom mlecznym sweet foam, a ponadto czekoladowe specjały z pianką mleczną. W sumie ten ekspres przygotuje aż pięćdziesiąt jeden specjałów kawowych. Ekspres posiada praktycznie nieograniczone możliwości w programowaniu kawy i dopasowywaniu jej pod nasze preferencje smakowe, zaczynając od możliwości ustawienia aż siedmiu poziomów grubości mielenia ziarna, wyboru poziomu kofeiny czy na ustawieniu temperatury mleka i pianki mlecznej. Do obsługi wykorzystujemy ekran dotykowy o przekątnej cztery i trzy dziesiąte cala oraz pokrętło rotary. Z dziesięć E B daje użytkownikowi możliwość stworzenia aż czterech profili, a do każdego z nich możemy przypisać po cztery napoje. Każdą kawę możemy swobodnie personalizować i programować. ena cztery to kompaktowy ekspres dla miłośników wyłącznie kaw czarnych. Za jego pomocą przygotujemy espresso, kawę czarną i obie te kawy jako doppio. Ten ekspres daje nam również możliwość skorzystania z kawy wcześniej zmielonej. Jednostka zaparzająca w tym modelu ma pojemność maksymalną dziesięć gramów. Do jego obsługi wykorzystujemy cztery przyciski, a komunikaty wyświetlają się w formie symboli. Mamy tutaj do wyboru trzy poziomy mocy kawy. Model ena pięć również przyrządza jedynie kawy czarne, ale za to w aż trzech rodzajach zaparzenia: hot brew oraz wcześniej wspomniane light brew i cold brew. Obsługa odbywa się za pomocą ekranu dotykowego. ena osiem natomiast to kolejny kompaktowy ekspres, tyle że tym razem z funkcją One Touch, czyli kaw mlecznych za naciśnięciem jednego przycisku, takich jak cappuccino, latte macchiato czy też flat white. Kawę espresso oraz kawę czarną przygotuję podwójnie. Do jego obsługi wykorzystujemy ekran dotykowy. Podobnie jak ena cztery czy ena pięć ma jednostkę zaparzającą o pojemności dziesięć gramów, więc właśnie z takiej ilości możemy przygotować swoją kawę. C trzy E A Piano Black to doskonała propozycja dla wszystkich miłośników kaw czarnych. Ten ekspres przygotuje espresso oraz kawę czarną. Komunikaty na wyświetlaczu prezentowane są w sposób przejrzysty w formie tekstowej, a obsługa odbywa się za pomocą czterech przycisków fizycznych. Co więcej, C trzy, mimo kompaktowych rozmiarów, posiada dużą jednostkę zaparzającą o maksymalnej pojemności szesnaście gramów, co oznacza, że właśnie z takiej ilości kawy urządzenie zaparzy napój przy ustawionej jego maksymalnej mocy.
Model E cztery jest nieco zbliżony do modelu ena cztery, tyle że jest trochę większy. Posiada jednostkę zaparzającą o maksymalnej pojemności szesnaście gramów, będzie więc doskonałym rozwiązaniem dla osób, które lubią duże i intensywne kawy czarne. Za jego pomocą przygotujemy espresso oraz dużą kawę czarną oraz obie te kawy podwójnie. E cztery ma także możliwość skorzystania z gorącej wody, więc będzie świetnie sprawdzał się na przykład do kawy americano lub do gorącej herbaty. Jest również możliwość korzystania z kawy wcześniej zmielonej. Do obsługi ekspresu wykorzystujemy cztery przyciski, a komunikaty wyświetlane są w formie symboli. E sześć E C, podobnie jak E cztery, z pewnością zachwyci miłośników intensywnych kaw czarnych dzięki dużej jednostce zaparzającej o pojemności maksymalnej szesnastu gramów. E sześć będzie miał również możliwość przygotowania kaw mlecznych, takich jak cappuccino, espresso macchiato czy też klasyczna pianka mleczna. Nie posiada on typowej funkcji One Touch, ponieważ do otworzenia poboru mleka wykorzystujemy pokrętło. Do obsługi ekspresu wykorzystujemy przyciski, a komunikaty są wyświetlane w formie tekstowej. Kolorowy wyświetlacz ułatwia jego intuicyjną obsługę. Bestseller dwa tysiące dwudziestego piątego roku, czyli E osiem E C, który przygotowuje kawy czarne i mleczne za naciśnięciem jednego przycisku, takie jak latte macchiato, cappuccino czy też flat white. Do obsługi ekspresu wykorzystujemy duży ekran o przekątnej trzy i pół cala oraz przyciski fizyczne. Ekspres posiada stalowy młynek P A C dwa, dający możliwość zmiany grubości mielenia nie tylko w trakcie pracy młynka oraz dużą jednostkę zaparzającą o pojemności maksymalnej szesnaście gramów. Ogromną zaletą ekspresu jest w pełni automatyczny proces czyszczenia systemu mleka. S osiem E B to jeden z najbardziej uwielbianych modeli ekspresów domowych marki Jura. S osiem to aż dwadzieścia siedem specjałów kawowych, w tym kawy mleczne z funkcją Sweet Foam, gdzie mleko w momencie spieniania aromatyzowane jest smakowym syropem, tworząc balans między smakiem mleka, kawy i syropu. Młynek P A C dwa plus daje możliwość zmiany grubości mielenia ziaren nie tylko w trakcie jego pracy, ale i przed przygotowaniem kolejnej kawy. Obsługa odbywa się za pomocą ekranu dotykowego z funkcją Swipe, którego używanie daje naprawdę ogromną przyjemność. J osiem E A wyposażony jest w funkcję Sweet Foam, która pozwala na aromatyzowanie pianki mlecznej syropem smakowym. Ponadto model J osiem wyposażony jest w czujnik Coffee Eye, który zasugeruje odpowiednie położenie filiżanki pod jedną z wylewek w zależności od wybranego specjału. Model J osiem posiada stalowy młynek P A C dwa plus z funkcją kontroli aromatu, która pozwala, by ekspres sugerował optymalne ustawienie grubości mielenia w zależności od wybranego napoju. Do obsługi ekspresu wykorzystujemy responsywny ekran dotykowy.
J osiem Twin E A to jeden z najbardziej rozbudowanych ekspresów marki Jura, dających pełnię możliwości programowania i personalizacji specjałów kawowych. Jeżeli chcesz skorzystać z dwóch rodzajów ziaren lub kawy z kofeiną i bezkofeinowej, możesz mieć pewność, że oba rodzaje ziaren nie pomieszają się ze sobą. Ekspres wyróżnia duży panoramiczny wyświetlacz dotykowy o przekątnej aż sześć i siedem dziesiątych cala. Ten ekspres również przypadnie do gustu miłośnikom słodkich specjałów mlecznych dzięki funkcji Sweet Foam. Jeżeli zainteresował Cię jeden z omówionych ekspresów, to zapraszam do zapoznania się z pozostałymi filmami na kanale NextCoffee po bardziej szczegółowe informacje na temat każdego z modeli. Jeżeli nadal masz pytania, to zapraszam do kontaktu telefonicznego lub mailowego, a chętnie doradzimy Ci w wyborze Twojego następnego ekspresu. Pamiętaj, że całą ofertę ekspresów do kawy marki Jura znajdziesz w sklepie internetowym oraz stacjonarnych salonach sprzedaży NextCoffee, autoryzowanego dystrybutora ekspresów marki Jura w Polsce. To jak? Napijesz się z nami następnej kawy?